No bez dużego...
Poczekaj, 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 ten jest już spoko, już jest większy. Jest pełny.
Jest pełny, tak?
Jest pełny, dobra. Dobra, nagrywa się w takim razie, więc ja później po prostu utnę to, co jest niepotrzebne. Znaczy postaram się.
Postarasz się, czyli będzie jakaś...
Tak, dobra, ta rozmowa już od tej pory przestała być prywatna.
Ta rozmowa przestała być prywatna, to
Ej, tak, tak. To już jest rozmowa oficjalna. Tak właśnie wyglądają twarze <laughs> kryjące się za Intelligent Fitness. Jest to nasze pierwsze wideo, dlatego troszeczkę jeszcze zestresowani. Będziemy dla Was regularnie coś nagrywać. Ponieważ jest to nasze pierwsze wideo, to temat będzie zupełnie, zupełnie luźny, zupełnie spontaniczny. Michał, powiedz, co Cię irytuje najbardziej w całej branży fitness?
W całej branży fitness tak naprawdę
Tak, ciebie prywatnie, personalnie.
mnie personalnie dotyka tak naprawdę parę rzeczy, ale dzisiaj opowiem tylko o jednej. To są tak zwane metamorfozy i bardzo szybkie rezultaty, tak? Otóż w sieci pojawiają się cały czas od wielu lat tak naprawdę akcje typu zbuduj niesamowitą formę w 12 tygodni. No i niestety osoby, które do tej pory nic nie robiły, nie są w stanie w tak krótkim okresie osiągnąć tak spektakularnych efektów. No i to jest w sumie jedna z rzeczy, która tak bardzo mnie irytuje. Do tego dochodzi cały rynek suplementów, który tak naprawdę też oferuje niesamowite suplementy, które też dają nam niesamowite rezultaty, ale tak naprawdę bez ciężkiej pracy, przy użyciu tych suplementów i przy użyciu często tych programów treningowych nie jesteśmy w stanie osiągnąć takich efektów.
Czegokolwiek.
I tutaj ludzie są tak naprawdę w dużej mierze tak jakby oszukiwani i później zderzają się z tą taką rzeczywistością, motywacja spada coraz bardziej i jest jeszcze gorzej niż było na początku. No i to bardzo nie podoba mi się tak naprawdę na pierwszym miejscu. No, Maciek, no to jest tak jakby ta pierwsza rzecz, o której ja chciałem powiedzieć, teraz twoja kolej.
To, co mnie najbardziej irytuje, to jest poziom hejtu, jaki można w całej branży zauważyć. Ja wychodzę z założenia, że jak gdyby wszyscy ludzie, którzy są z tą branżą w jakiś sposób związani, powinni jak gdyby grać w jednej drużynie, tak? Czyli nawet kiedy gdzieś tam coś, co robi ktoś inny, nam nie pasuje, czy w jakiś sposób nas razi, nie jest dobrym sposobem wytykanie tego kogoś palcami i mówienie mu, że ty robisz to i to w zły sposób, a raczej ja bym raczej skłaniał się ku promowaniu takich pozytywnych, pozytywnych przykładów, tak? Czyli jeżeli uważasz, że ktoś coś robi źle, po prostu sam pokaż, jak zrobić to dobrze. Myślę, że sam już się z tym spotkałeś, sam gdzieś tam widziałeś jakieś antyfanpage na Facebooku, typu antyfanpage Ewy Chodakowskiej, który już Liczbą fanów dogania aktualny fanpage.
No a trzeba wspomnieć o tym, że Ewa naprawdę zrobiła też kawał dobrej roboty w tym temacie.
Prawda? No czego by nie robiła, wiele rzeczy można jej zarzucić, no ale śledzi ją dużo dziewczyn, dużo dziewczyn dzięki niej podniosło tak zwaną dupę z kanapy. Co jest w jakiś tam sposób pozytywne i jakimkolwiek tworem by nie była, czy jest to twór czysto marketingowy, hejt, który otrzymuje generalnie, uważam, że jej się nie należy. Tak.
No, też popieram to twoje zdanie.
To tyle.
A czy zauważysz jeszcze jakieś inne osoby, które są tak krytykowane w tym momencie? Tak niepozytywnie tak naprawdę. Znaczy krytykowane niepozytywnie to
Znaczy, jeszcze jedną osobą, o której antyfanpage wiem, jest Mariusz Czerniewicz, <laughs> zwany naturalnym, któremu, znaczy generalnie jak gdyby cała koncepcja tego antyfanpage'a polega na tym,
że Mariusz coś osiągnął.
że Mariusz coś osiągnął to raz i że zarzuca mu się, że nie jest naturalny, tak naturalny, jak twierdzi, że jest.
O kurczę, no. Ale Mariusz też tak naprawdę szczerze fajne teorie i też mówi dużo prawdy.
Choć no dokładnie, no nie każdego musimy lubić, nie z każdym się musimy zgadzać, co nie jest powodem, żeby szerzyć jakieś hejterskie treści na jego temat, tak? Czy po prostu umniejszać jego autorytet gdzieś tam wśród słuchaczy, wśród odbiorców. Tak.
No.
Coś jeszcze chciałbyś dodać, czy jest jeszcze coś rażącego?
Czy jest jeszcze coś rażącego? No jest w sumie
Rażącego ciebie, tak?
są jakieś rzeczy. Mnie osobiście jako trenera razi krótkowzroczność wielu, wielu ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę z fitnessem, z siłownią, ze sportem, tak naprawdę z większą aktywnością, z szeroko rozumianym zdrowiem. No niestety, coś najkrócej tak bym to ujął, że coś, co jest modne, nie zawsze jest zdrowe i nie zawsze jest dla nas, tak? No i tak naprawdę to tyle, tak?
No to jest akurat prawda, że jeżeli prześledzisz całą historię jakąś, może nie całą, tak? Ale jeżeli prześledzisz historię trochę branży, to zauważysz, że wiele rzeczy się powtarza i na wiele rzeczy po prostu przychodzi moda, która zaraz potem gdzieś tam odchodzi, zastępuje ją nowa. Tak jak na przykład jest z eliminacją, powiedzmy, któregoś z makroskładników, tak? Kiedyś to był tłuszcz, teraz niedawno, Teraz niedawno węglowodany, tak, a już powoli tutaj w Wielkiej Brytanii zaczynają się pojawiać artykuły na temat szkodliwości
Później węglowodany. Białka.
białka, tak, i jego, wiesz, tuczących efektów.
I rakotwórczego działania.
I rakotwórczego działania, tak. Dokładnie. No nic, dobra. Myślę, że wyczerpaliśmy temat.
Tak.
Żeby już się nie zagłębiać się w to jeszcze bardziej, <laughs> żeby już więcej negatywizmu nie szerzyć, niż już jest.
Okej.
Więc co? No więc szukam mojej myszki.
Okay.
Jest, jest. <laughs> Okej, dobra. I co, Michał, dzięki i do zobaczenia następnym razem, tak?
Do zobaczenia.